Dzień dobry, witam wszystkich oficjalnie. Tak. Nazywam się Agnieszka Baron-Twarkowska i naprawdę mam przyjemność dzisiaj prowadzić ostatnie w tym roku przesłuchania do wielkiego finału naszego niesamowitego festiwalu wokalnego dla osób z niepełnosprawnościami, który się nazywa jak? Zaczarowany Mikrofon. Otóż tak, on jest zaczarowany. Słuchajcie, dzisiaj mamy w planie aż 20 występów. Będzie niezapowiedziany, niespodziewany duet. Będzie też występ chóru, także dzisiaj się naprawdę tutaj na tej naszej scenie będzie bardzo działo. A to wszystko za zasługą, dzięki Fundacji Rytm Gliwice, dzięki prezesowi Marianowi Dragonowi, dzięki licznym wolontariuszom przede wszystkim. Te nasze dzisiejsze spotkanie to jest, prawda, taka, można powiedzieć, wisienka na torcie, ale oni pracują cały rok na to, żebyśmy się dzisiaj właśnie mogli spotkać w tak licznym gronie i to nas bardzo, bardzo cieszy. Poza właśnie pracą tutaj Fundacji Rytm Gliwice ważne są środki i właśnie inicjatywę tę wspiera od lat już miasto Gliwice finansowo, a także Centrum Kultury Victoria, w którym to się znajdujemy dzisiaj. To jest scena właśnie tutaj tak zwana w Perełce, a za miesiąc 25 października widzimy się, słuchajcie, też w Centrum Kultury Victoria, ale na scenie Bojków, tam najlepsi z najlepszych. Informacja jest taka, że dzisiaj wybierzemy, ja nie wybiorę, jurorzy wybiorą 10 najlepszych występów, które właśnie później będziemy oceniać dalej podczas wielkiego finału za miesiąc. Także to już myślę, że przejdziemy teraz do części właściwej, czyli do przesłuchań. Bardzo się cieszymy, że tak licznie dzisiaj tutaj jesteście zgromadzeni. Jako pierwsza wystąpi Nadia Sierakowska, która już tutaj jest, bardzo się cieszymy. Nadia przyjechała do nas z miejscowości Radomsko. Jej opiekunem muzycznym jest pan Krzysztof Jabłoński i usłyszymy utwór Na drodze tej. Hej Sokoły, no to jeszcze lepiej, to mi się to bardzo podoba. Hej Sokoły, to będzie pierwszy dzisiejszy występ. Powodzenia.
Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie. Jest to nasz wielki dzień, ponieważ pierwszy raz mamy okazję wystąpić na scenie. Do tej pory były to występy apelowe, takie szkolne. Nadia tutaj, podobnie jak jeden z Państwa jurorów, też jest posiadaczką słuchu absolutnego i to jest fenomenalna sprawa, bo nawet muzyka klasyczna puszczona przez 3 minuty jest odtwarzana praktycznie w 100%. Nadia, przedstaw się pięknie, muzycznie, najpiękniej jak potrafisz. Przygotowaliśmy takie krótkie demo.
Zagraj Państwu porę roku, która jest aktualnie obecna. Dobrze? A Nadia, a Mozarta, Wolfganga, co przygotowałaś? Naszego wielkiego, wybitnego pianistę. Nadia, a tutaj jeden z panów jurorów, w zasadzie ksiądz, to może zagramy coś jakiegoś organisty. Znasz taką piosenkę Jana Sebastiana Bacha? Dziękujemy. Nadia się przedstawiła, teraz wykonamy utwór festiwalowy, także jest nam niezmiernie miło i życzymy miłego odsłuchu.
O hej, tam gdzieś na czarnej wody wsiada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czulej z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku.
Wiele dziewcząt jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Ona jedna tam została, jaskółeczka moja mała, mała, a ja tutaj w obcym schronie, dniem i nocą tęsknię do niej. Ej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Ej, hej, hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. La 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 la, uuu, yeah, uuu. Żebyśmy wygrali za pierwsze miejsce, proszę, wygrajcie!
To była Nadia Sierakowska. Ukłon jeszcze oklaski dla naszej damy. Tutaj jeszcze będzie certyfikat za udział i prosimy bardzo o podpis na karcie koncertu.